Ja już tutaj panu nie przeszkadzam. Do widzenia. Lara, nie trzęś się tak, nie bój się. Zakochał się. Ona łamie prawa fizyki. <laughs> To było głupie. Spadamy. O, jakie oczy. Ja się tego nie spodziewałam, ale mamy powrót do Egiptu. Czyli nie byliśmy tylko załatwić jakieś niedokończone biznesy w Atlantydzie, ale też wracamy do Egiptu. W sumie dawno nie sprawdzałam. No właśnie. <laughs> To miejsce kojarzę, powiem wam. To miejsce kojarzę, ale tamtej Atlantydy kompletnie nie kojarzę. No dobra. W oryginalną Larę może kiedyś sobie zagramy. Aha! I to jest to miejsce, w którym byliśmy. To miasto Kamun, tylko jest teraz zalane. Popatrzcie. To jest ten uśmiechnięty. Ale teraz jest uśmiechnięty! Bo jak byliśmy w poprzedniej części, to był ten Sfinks smutny. <laughs> Teraz się cieszy. Tak samo jak ten. Cieszy się, że wracamy <laughs> do niego. Widocznie się za nami stęsknił. A, kurczę, krokodyl! <laughs> Nie no, w Egipcie lepiej się czuję niż w tej Atlantydzie, bo tam było tak strasznie mrocznie, te potwory. A tu mamy piasek, ciepełko, krokodylki. <laughs> Więc przytulniej. No dobra. Tu mamy taki jeden basenik, ale gdzie ten krokodyl? Tam jest jakiś korytarzyk. Może on do tego korytarzu wpłynął? Tak, on tam wpłynął. Chodź, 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 chodź. Najpierw się ciebie pozbędę, a potem sprawdzę tam tą wnękę. No, bo właśnie po tych niedokończonych biznesach na Atlantydzie Lara zostawiła w domu wszystkie swoje bronie i <laughs> musimy w Egipcie na nowo wszystko zbierać. Więc mamy na razie tylko pistolety, ale lepsze to niż nie mieć żadnej broni, bo wiemy, jak to jest z Atlantydy właśnie.
No dobrze. To co my tutaj mamy jeszcze? Naboje. Ale tutaj to ma sens z tym niedokończonym biznesem, że jest ta sama lokacja, co w oryginalnej części. Znaczy w oryginalnej, w tej głównej części. Bo w Atlantydzie, <laughs> ale w sumie tam nie było za bardzo do czego wracać, skoro ta piramida cała wybuchła. No to powiedzmy, że ma to sens. O, i tutaj była brama, a tutaj był ten kotek. I kotek dalej jest, <laughs> i dalej jest ta kula, która mnie raz zabiła. Nie no, tutaj się mega fajnie czuję. Taki powrót wspomnieniami. Super. Ale... O nie, krokodyl kolejny. Ale... A teraz to one się tutaj czują jak bułka w maśle. Bo wcześniej to było sucho. Ale najpierw sobie jeszcze wrócimy do tego Sfinksa. I zobaczymy, czy tutaj jest jeszcze coś ciekawego, bo my tak w sumie tak na pewniaczka sobie tam wpłynęliśmy. Puma tam biega, się zrespiła kolejna, bo jedną zabiliśmy. Co ona pokonała prawa fizyki, <laughs> bo wbiegła w tą właśnie, w ten płot. A! Kurczę, jeszcze raz. Jeszcze raz. W ogóle też jestem jak Lara. Mam też taki niebieski top. <laughs> A, i otworzyliśmy drzwi, skakując na obelisk. No okej, może być. Może być. Tam na górze... Aha, my stamtąd zeskoczyliśmy. Tu już nic więcej nie ma. Tutaj nie jestem w stanie... Tu jest śliska pochyła, więc możliwe, że <clears throat> stamtąd wrócimy, bo nie mam jak tam doskoczyć. Za Sfinksa. Czy da się wejść za Sfinksa? Ja pamiętam, jak ja biegałam przez kwadrans tutaj po tej planszy i odkryłam, że da się mu tam za głowę wejść i tam był klucz. Ale teraz klucza nie ma, bo otworzyliśmy te drzwi wchodząc na obelisk.
No dobrze. O, jaki tam ładny widoczek jest. Okej, to może... To jak już otworzyliśmy tutaj te drzwi, to zobaczymy, co tam jest. A, to jest czasóweczka. I tutaj... A to sekrecik jest. Z krokodylem. To zanim ja pozbieram te znajdźki, to bym wolała tego krokodyla się pozbyć. Ale nie jestem w stanie. No ale mnie urządzili. Ale mnie urządzili. Dobra, widzę, że ten krokodyl taki szybki nie jest. <laughs> Lara! <laughs> A tutaj? Tu jest zamknięte. Dobra. To niech ja już tutaj panu nie przeszkadzam. Do widzenia. <laughs> No to fajnie, to mamy zaliczony sekrecik. Cieszę się. Lubię, jak są sekreciki znalezione. Ile mamy sekrecików w ogóle? Jeszcze dwa. Okej. A ten krokodylek <laughs> wypłynął za nami. Zakochał się. Czy ja płynę szybciej, czy on płynie szybciej? Ja chyba trochę szybciej płynę. Dobra, musimy znaleźć brzeg. Tu jest za wysoko. O, tutaj. Jejku, tam puma! <laughs> Jest! No nie mogę po prostu z tego etapu. Nie mogę. No i ten krokodyl <laughs> jeszcze żyje. A może tam uda się wyjść na tą, przy tej kolumnie. O, super. Okej. Ojej, Lara, nie trzęś się tak, nie bój się. Tutaj się takie drzwi pojawiły. Dobrze. A tam był, pamiętam, sekrecik. A teraz jest sekrecik zasypany. Dobra.
I tutaj basenik i też jest zasypany, ale jest dźwignia. A pokracznie mi to idzie. Aha, i otworzyłam te drzwi. A jak ja stąd mogę wyjść? Aha, tędy, dobra. Czyli muszę wejść i skoczyć. Ta puma tam na górę wlazła. <laughs> No mówię wam, że ta puma, to ona łamie prawa fizyki. A tam druga jest na górze, widziałam. A nawet dwie. Ale im te ślepia świecą. No. Że tam wybijemy. A powiem, że one były bardzo mocne. No i tak. <laughs> Do skutku. Dobra, pokonana. Więc 3 pumy pokonane. No chyba, że ta, która tam była w środku, to dalej tam jest. Jest. Czyli to była... Czyli ona nie złamała praw fizyki. <gasps> Tu nawet dwie są! A ja nie mam shotguna. Muszę je takimi marnymi pistoletami rozstrzelać. O, dwie naraz padły. <laughs> No dobrze. O, jaka głowa kici. A tutaj było pomieszczenie takie strasznie duże, ale takie bardzo ładne. Z wodą na dole i kilkoma poziomami i my tam mieliśmy taką ten blok, który przesuwaliśmy.
Aha, i tutaj to tak połączyli. Dobra. I jest shotgun! Mamy shotguna. Super. To ja już go wyciągam. 16 naboi. No taka jedna puma może być na 2-3 strzały nawet. No to chyba z tej strony mamy wszystko. Dobrze, że tutaj weszliśmy najpierw, bo tam za tymi drzwiami złotymi jest pewnie kontynuacja poziomu. Bo tam na górę nie mam jak wejść. Może później się tam wchodzi. Wciągamy shotguna. O, tutaj nowości. Dobrze, że się obejrzałam za siebie. Ale skąd ona się pojawiła? No bo tam na górę ja nie jestem w stanie wejść. No nie mam jak. Nie mam jak. Może później będzie jakiś sposób. <laughs> Prosto w kolce. A tutaj są, patrzcie, na podłodze ślady tych pum. Chyba skoczymy tutaj. No. Mogło być lepiej, ale mogło być gorzej. Aha, czyli te ślady łap mnie jakby prowadziły, którędy iść. Dobra, to było głupie. I mamy dwie opcje. Tu chyba jest ślepa uliczka. A nie jest ślepa uliczka. No dobra, to wejdziemy sobie tutaj na górę najpierw. I zobaczymy, co tam jest. Kolce.
Też kolce. Czyli jak byliśmy w Atlantydzie, teraz jesteśmy w Grecji, to pewnie będziemy mieć jeszcze powrót do... Będziemy mieć jeszcze powrót do Grecji i do Peru. A to jest sekrecik. Doszłam do sekreciku. Super. Sprawdzimy sobie, jak wyglądało w oryginale. Znacznie jaśniej. <laughs> Znacznie jaśniej. Dobra. Jak tu mądrze zejść? Tędy. No. Powiedzmy. Dobra, to dwa sekreciki mamy już załatwione. Idziemy jak burza. Jesteśmy na zewnątrz i jest noc. To możemy przesuwać te bloki. To przesuniemy sobie bloczek. Nie, to chyba muszę do przodu popchać.
Tu się dalej idzie już. No siema. O, klucz. Ale ilu tutaj jest tego biegania? Najpierw sobie jeszcze wrócę do tamtej lokacji. Dobra, ale tutaj... Oj, lepiej nie. Lepiej nie. A taki był widok śmieszny z góry. O, zamienił się ten kotek w pumę. Nie, nie będę marnować naboi, bo on tak będzie biegać w kółko. Ha. Ale hit. No chodź, no chodź. Dobra, wybity. Tam doskoczę. Jeszcze raz. Ha, udało się. I teraz tu hop. Wiedziałam, że mi wyskoczysz. <laughs> To było głupie. Dobra. Tą lokację sobie zostawimy na następny odcinek.